I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in.
Witam, z tej strony Wronek, kolejny odcinek betowania. Wczoraj wypuściłem bardzo ważny odcinek i dobrze by było, żebyście w niego weszli, zapoznali się, co tam mówiłem, skomentowali mi wideo, co i jak, co dalej z tą serią. Mam nadzieję, że będą wyświetlenia, będziecie oglądać tę serię i razem ze mną zarabiać, bo naprawdę warto. Będzie poniżej, myślę, tak tutaj, zobaczcie, to się wahało bardzo słabo, ostatnio te wyświetlenia były poniżej 500 wyświetleń, po prostu nie opłaca mi się tego robić. Jest to nieopłacalne. Wczoraj bardzo ładnie bety weszły z CSGO, wszedł też taki kuponik. Dzisiaj też pokażę Wam dwa kupony zaraz. Na stronie Bet365 z piłki dodałem. Jeśli chodzi o piłkę, to nie będę tutaj analizował piłki, bo to jest seria głównie CSGO. Jeśli chodzi o piłkę, to Was zaproszę na taką grupę Ryzykanci Wronka. To nie tylko ja wstawiam bety, ale też inni analizują. Dzisiaj też już coś się pojawiło od Pawła. Macie kuponiki, więc nie tylko ja tutaj wstawiam beciory, więc piłka nożna, inne dyscypliny, jak nawet skoki, widzieliście, się pojawiły na moim fanpage'u ostatnio. Także zapraszam Was. A jeśli chodzi o teraz zaczynają się finały WESG w Chinach. Zrobiłem taki już kupon na VIP, już tam był. Ukraina to jest właśnie ten jedyny mecz, o który tutaj się mogłem obawiać. Wysoki kurs zaryzykowałem, bo wszystkie mecze są BO2. Jak widzicie, BO2. W przypadku remisu jest przegrana. Możesz obstawić, kto wygra, remis i tylko tyle. Postawiłem tutaj na Ukrainę. Mecz tu będzie zacięty, tutaj ten mecz może być remisowy, bo Ukraina gra w trochę słabszym składzie, ale myślę, że tacy gracze jak Krusz, Filin czy Szara powinni sobie dać radę. Zobaczymy. Ostatnio tutaj zobaczcie, grali z takim iGame sobie Azjaci i tutaj już były te close wyniki 13-14, także to jest tutaj ryzykowne. Dalej dają Dark Passage. No to jest turecki zespół, powinni sobie poradzić, ale kto wie, jak zagrają. Ostatnio nawet urwali mapę G2. Godsent. No i niestety Godsent, nie wiadomo, co z nimi się dzieje, co oni odwalają. Mają swoją organizację, sami sobie rządzą. Nie pojawili się w Chinach i prawdopodobnie ich nie będzie, więc mecz będzie anulowany, będzie zwrot jako 0. Kinguin z 5 Esports, no tu jest obawa, bo to jest chiński zespół, nie wiadomo, jak do nich podejdą, jak Chińczycy zagrają. No i Kinguin 14 godzin podróżowało z Ameryki, ale nic nie powinno się i tak zdarzyć, powinni ten mecz 2-0 ugrać. To samo Space Soldiers gra z Signature Gaming. No, to są Azjaci kolejni, a Space teraz z Majerem przygotowywali się, nawet widziałem wideo ostatnio Wideo specjalnie właśnie przygotowane tego lana. No i Space myślę, że będzie wysoko. Myślę, że oni mogą zajść wysoko w tym turnieju. Ale zobaczymy po pierwszych meczach. EnVyUs się pojawiło. Tutaj też nie powinno być niespodzianki. Grają bagiety z jednym ze słabszych zespołów. Angem Colombia. No tutaj też nie powinno być niespodzianki. Angem już właśnie bywało na tych turniejach, grało z Azjatami. To teraz grają z Kolumbijczykami pierwszy mecz. A Kolumbijczycy no dostali się na tego lana, no ale nie mieli tam jakiejś za bardzo dużej konkurencji. Grali tam z takimi jak Jaguar, Vortex, Quetzal, które też się pojawiło, z którymi też przegrali. Myślę, że tutaj nie ma o czym mówić. Angem powinno to wygrać 2-0. No i na koniec Virtus Pro 2-0, to musi po prostu wejść. No i za taki bet stawka 37 można wyjąć aż tyle, więc no, naprawdę warto taki kupon obstawić. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście zapraszam Was na ten Polygon. Tutaj można obstawiać te meczyki nadal. Kto jeszcze nie skorzystał z tego kodu, to wpisuje kod Wronek tutaj w Redeem Code. No i ma 500 coinsów za darmo. Pierwszego meczu oczywiście dzisiaj tutaj nie będę Wam mówił za dużo, bo po prostu się nie opłaca obstawiać. Wczoraj 3 mecze właśnie trafione z tej Rosji. Ale jak widzicie, drabinka wygranych 1, 3, 3, 7 mają już nad Zarlans mapę przewagi. Wczoraj Zarlans grało Overdrive, już ten mecz się odbył. Właśnie była drabinka wygranych, Upper Bracket Final było 2-0. Myślę, że teraz tutaj nie ma szans, żeby oddali. Nawet jak Zarlans by urwało tę mapę, to myślę, że 1, 3, 3, 7 to ugra. Nie ma o czym mówić, procent jest za słaby, żeby coś tutaj betować. Jest jeszcze mecz CPH Flames Tricksters. Myślę, że tutaj Duńczycy powinni też sobie poradzić. No ale procenty są jakie są, 70. Na 70% myślę, że jeszcze jeśli ktoś ma duży budżet, może się pokusić obstawić na te dwa mecze. Liga Pro Gamers Club, tutaj nie ma za dużo co obstawiać, albo w ogóle sobie odpuścić i na Wesku coś właśnie pokombinować jakieś kupony. Mystical Crashers, tutaj zobaczcie, grają Argentyńczycy, którzy bardzo się dobrze zaprezentowali na nieoficjalnych, to nieoficjalne Mistrzostwa Świata były, no i wtedy tam Argentyna daleko zaszła, ugrywała nie jeden zespół. No i myślę, że ten tym z Johnnym Boyem powinni to ugrać, ale ja po prostu nie opłaca mi się stawiać na 80%, ryzykować na takie ligi. A takie jak WESG, no to już też tutaj są słabe procenty, bo 92 na Godsent, które nie dotarło na Lana, King 94 właśnie z 5. Jak widzicie, procenty są w tych pierwszych meczach nie za dobre i mecze są BO2, więc rzadko tutaj można wybrać. A można na przykład wybrać mecze Tylu. Dlaczego Tylu? No Tylu ostatnio się rozpadło, dwóch graczy zostało usuniętych ze składu. Na tym turnieju będą grać z Bottle i HZ.
I myślę, że po pierwszym meczu zobaczymy, jak Chińczycy będą w formie, czy ten miks, czy trochę trenowali, nie wiem, czy trochę trenowali razem, czy nie. Ale myślę, że na pewno mieli mało czasu, więc jedyny plus to, że grają u siebie. No i nie, że nie wzięli takich też no-name'ów, no. Oni są jedni z lepszych, rating mają wysoki w swoich teamach. HZ, 26 lat, 11 doświadczenie plus dobry rating. Myślę, że oni mogą coś pokazać. Zobaczymy po pierwszym meczu. W pierwszym meczu, co będą pokazywać. A taka Selfless 34%, co trzeba też zauważyć, w Selfless będzie grał Slemmy. Pewnie go kojarzycie, bo ostatnio nawet miał epizod w Cloud9. Później zdecydował się odejść, bo odstawał za bardzo, ale on jest in-game liderem i Selfless naprawdę może też na tym lanie coś ugrać. Nie są tacy zły, w NA sobie radę dają, więc jak najbardziej mogą tutaj powalczyć na tym lanie. Myślę, że może trochę remisów się trafić. Niestety, tak jak liczyłem wczoraj, mówiłem w odcinku, że w K23, ale zapomniałem, że się nie pojawią Adren i Mał. No bo zawodnicy Gaming mają swoje kontrakty, dlatego m.in. Zeus nie grał w Ukrainie. Tak jak wam pokazywałem skład Ukrainy. Ale K23 Kazachowie z takim Rick sobie bez problemu sobie powinni poradzić. Grają z Fantastico z Dreamem. Więc dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentujcie wideo.